Karl Benz urodził się 25 listopada 1844 roku w Karlsruhe. Studiował na Politechnice. Doświadczenie zdobył podczas pracy w różnych fabrykach maszyn. W 1872 roku założył firmę pod nazwą Eisengießerei und Mechanische Werkstätte. Nie wiodło mu się dobrze. Pieniądze wniesione w posagu przez jego żonę Bertę uchroniły przedsiębiorcę przed ruiną. W roku 77 Benz zaczął pracę nad silnikiem dwusuwowym. 2 lata później motor był gotowy. Patent na gazowy silnik czterosuwowy posiadała wówczas firma Gasmotorenfabrik z Deutz. Benz opatentował kilka wynalazków, w tym regulator prędkości obrotowej silnika. W 1882 roku powstała notowana na giełdzie Gasmotorenfabrik Mannheim. Konstruktor wkrótce potem odszedł z przedsiębiorstwa. Gdyby nie założona do spółki z Maxem Rose i Friedrichem Wilhelmem Aisslingerem Benz und Company, wynalazca zapewne nie osiągnąłby sukcesu. Powołana do życia w 1883 roku firma rozwijała się szybko, zdobywając klientów chętnych na oferowane przez siebie produkty. Benz mógł się zająć pracą nad silnikiem samochodowym. W przeciwieństwie do Daimlera, który zamontował swój motor w powozie, Benz myślał o budowie kompletnego pojazdu. W 1886 roku zaprezentował światu pierwszy opatentowany przez siebie automobil. Był to trzykołowiec zasilany czterosuwowym silnikiem benzynowym. W latach 1885-87 powstały trzy nieznacznie różniące się od siebie wersje pojazdu. W jednym z nich Berta Benz ruszyła w pierwszą na świecie podróż długodystansową. Podczas całodniowej wycieczki przejechała 100 kilometrów z Mannheimu do Pforzheim. Towarzyszyli jej synowie. O wyprawie żony mąż dowiedział się z depeszy. W 1893 roku Benz zaczął montować w produkowanych przez siebie pojazdach oś skrętną. Skonstruował też silnik dwucylindrowy, pierwowzór współczesnych silników tłokowych. W 1894 roku Benz zaprezentował światu Velo, lekki, tani i bardzo popularny automobil. Powstało około 1200 sztuk tego modelu. Był to pierwszy seryjnie produkowany samochód na świecie.
Na przełomie wieków Karl Benz i wspólnicy byli wiodącymi producentami aut. Zatrudniali 430 pracowników. Wkrótce Benz na skutek nieporozumień z zarządem zmuszony był opuścić firmę. W 1906 roku wraz z synem Eugenem założył w Ladenburgu zakład Benz und Söhne. Produkowane przez nich samochody zdobyły uznanie w Anglii, gdzie sprawdziły się jako taksówki. W przeciwieństwie do Daimlera, który zmarł w 1900 roku, Benzowi dane było na własne oczy ujrzeć, jak popularyzują się jego idee. Karl Benz, jeden z ojców motoryzacji, zmarł w 1929 roku w swoim domu w Ladenburgu. Gottlieb Daimler przyszedł na świat 17 marca 1834 roku w Schorndorf. W latach 57-59 pracował jako czeladnik kowalski oraz studiował na Politechnice w Stuttgarcie. Będąc głównym inżynierem w Gasmotorenfabrik, zapoznał się z zasadą pracy silnika czterosuwowego systemu Otta. W 1882 roku kupił willę w Cannstatt, w której ogródku urządził prywatny warsztat. Pracował nad zbudowaniem silnika benzynowego, który dałoby się zastosować w pojazdach lądowych, wodnych i powietrznych. Pierwszy eksperymentalny motor powstał przy współpracy Wilhelma Maybacha, którego Daimler poznał w Reutlingen. W 1884 roku stworzono zegarek dziadka. Silnik, który osiągał moc jednego konia mechanicznego przy 600 obrotach na minutę. Większą niż dotychczasowe konstrukcje. Po serii doświadczeń z pojazdami dwukołowymi Daimler zamówił w Hamburgu powóz, na którym w 1886 roku zamocował nową, półtorakonną wersję zegarka dziadka. Napęd przekazywany był za pomocą pasów. W ten sposób ujrzał światło dzienne pierwszy na świecie czterokołowy automobil. Upojony sukcesem Daimler wynajął pomieszczenie produkcyjne. Zatrudnił 23 pracowników, którymi kierować miał Maybach. Wkrótce warsztatowi zagroziło bankructwo. Dochód z produkcji silników do łodzi okazał się niewystarczający.
Wynalazca zmuszony był podjąć współpracę z Maxem Duttenhoferem i Wilhelmem Lorenzem, z którymi w 1890 roku powołał do życia kolejną firmę. Była to Daimler Motoren Gesellschaft. Maybach odmówił objęcia stanowiska dyrektora technicznego. Nie mógł dojść do porozumienia z zarządem. Wkrótce Gottlieb Daimler podzielił los wspólnika. Bez konstruktorów firma była skazana na upadek. Zaprojektowany przez Maybacha silnik Fenix okazał się strzałem w dziesiątkę. Zainteresowali się nim angielscy przemysłowcy. Próby namówienia Maybacha, by wrócił do Stuttgartu, nie powiodły się. Konstruktor nie chciał pracować bez swojego przyjaciela Daimlera. W końcu zarząd musiał ustąpić i obaj wrócili do firmy. Od 1985 roku sytuacja finansowa zakładów zaczęła się poprawiać. Maybach robił co mógł, by postawić spółkę na nogi. Gottlieb Daimler zmarł 5 lat później, 6 marca 1900 roku. Nie dożył premiery Mercedesa. Twórców silnika szybkoobrotowego i automobilu Gottlieba Daimlera i Karla Benza uznaje się za ojców przemysłu motoryzacyjnego. Obaj szukali chwytliwej i łatwo rozpoznawalnej nazwy dla swoich produktów. Na przełomie wieków korporacja Daimlera zaczęła używać określenia, które wkrótce miało zrobić furorę. Mercedes to imię córki austriackiego potentata przemysłowego Emila Jelinka. Przedsiębiorca uwielbiał wyścigi. Uważał, że narodziny automobilu zwiastują nadejście nowej ery. Był najważniejszym klientem zakładów Daimlera. Żądał coraz nowocześniejszych i szybszych konstrukcji. Wilhelm Maybach robił co mógł, by zadowolić wymagającego Austriaka. Korzyść dla nauki była ogromna. Od 1899 roku samochody Jelinka zaczęły startować w wyścigach. Zgłaszał swoje maszyny pod pseudonimem. Zwykle było to imię córki – Mercedes.
W roku 1900 podczas wyścigu w miejscowości La Turbie doszło do wypadku, po którym potentat zażądał lżejszych i mocniejszych pojazdów. Powstał nowy 35-konny samochód wyścigowy, któremu nadano nazwę Mercedes. Miał nisko położony środek ciężkości, stalową konstrukcję i mocny silnik. To pierwszy na świecie nowoczesny samochód. W 1901 roku podczas zawodów w Nicei Mercedesy okazały się niepokonane. Niemiecka firma stała się sławna. Sekretarz Automobil Klubu Francji, Paul Meillon, był pod wrażeniem osiągnięć niemieckich konstruktorów. Napisał: zaczyna się era Mercedesa. W marcu i sierpniu rozpoczęto sprzedaż dwóch modeli różniących się od siebie jedynie mocą silnika. Zamówienia Jelinka przekraczały zdolności produkcyjne fabryki w Cannstatt. W czerwcu 1902 roku nazwa Mercedes została zgłoszona jako znak towarowy i objęta ochroną prawną. Emil Jelinek otrzymał pozwolenie na zmianę nazwiska na Jelinek Mercedes. Powiedział: chyba po raz pierwszy ojciec przybrał imię córki. Po fuzji zakładów Benza i Daimlera zaczęto pracować nad ulepszeniem dotychczasowych konstrukcji. W dotkniętej kryzysem Europie lat 20. istniał popyt jedynie na atrakcyjne i przystępne cenowo samochody. Potrzebny był nowy, dwulitrowy silnik benzynowy. W roku 1923 stanowisko głównego konstruktora objął Ferdynand Porsche. To on kierował pracami nad modelem 838. Pierwszy numer oznacza wyliczoną w zależności od pojemności silnika moc dodatkową, drugi – właściwą moc silnika. Sprzedaż nowego samochodu rozpoczęto wiosną 1926 roku. Model znany też jako W02 posiadał trzy warianty nadwozia. Otwarte i zamknięte w wersji dwu- lub czterodrzwiowej. 838 okazał się sukcesem. W roku 1927 sprzedano dwa razy więcej aut tego modelu niż wszystkich samochodów od początku istnienia obu firm.
W lutym 1928 roku oficjalnie zmieniono nazwę modelu na 838 typ 200. Nowy produkt zaprezentowano podczas berlińskiej wystawy automobili pod nazwą Stuttgart 200. Tradycja przetrwała. Oprócz kilku wyjątków modele Mercedesa noszą trzycyfrowe oznaczenia. Sześciocylindrowy silnik 828 okazał się świetną konstrukcją. Na jego bazie przez następne 12 lat powstało kilka różnych jednostek napędowych. Jedną z nich był silnik 1050 montowany w modelu Stuttgart 260, inaczej W11. Było to auto dla klientów szukających lepszych osiągów za tę samą cenę. Wyprodukowano 9105 samochodów modelu 828, 6452 egzemplarze modelu Stuttgart 200 i 6757 sztuk modelu Stuttgart 260. Dowodzi to popularności, jaką cieszyły się auta W02 i W11. Mercedes typu S, oznaczony symbolem W06, był jednym z najlepszych samochodów sportowych lat 20. Występował w wielu odmianach: S, czyli Sport, SS Supersport, SSK, krótsza wersja modelu SS i SSKL, lżejsza rajdowa wersja poprzedniczki. Samochody te sprawdzały się zarówno w normalnym użytkowaniu, jak i na torach wyścigowych. Inauguracyjny wyścig, który odbył się 19 czerwca 1927 roku na torze Nürburgring, zakończył się potrójnym